Witam, dzisiaj chciałem Wam troszeczkę o tej roślince powiedzieć. Może już wiecie, no czosnek niedźwiedzi. Teraz już go mamy, już się powoli nam wychodzi. Już go jest dosyć dużo. Teraz ogólnie okres zbierania go już. Czosnek niedźwiedzi jest praktycznie taki pod tym samym względem właściwości leczniczych jak i zwykły nasz czosnek, ale ma te właściwości troszeczkę lepsze, troszeczkę mocniejsze niż nasz zwykły czosnek, który znamy tak z kuchni. Ogólnie jest też nazywany czoskiem czarownic lub czosnkiem cygańskim. Ale on tak praktycznie z wyglądu nie ma nic wspólnego ze zwykłym czoskiem, bo nie ma żadnych ząbków ani nic takiego, ale ma bardzo fajne właściwości, bo posiada bardzo dużo siarki organicznej, takie związki siarki. One są bardzo silnym przeciwutleniaczem. Potrafią one też usuwać nam toksyny z organizmu, te siarki. Też ogólnie robiono badania w tym kierunku, które opublikował Journal of the American Cancer Society, w których wynika, że jest skuteczny w walce z rakiem mózgu, z tak zwanym glejakiem. Także jest to taka nieinwazyjna metoda próbowania tego uleczyć, jakby nie było. Wspomaga nam też e, układ kwionośny, podobnie jak zwykły czosnek. Jak wiecie, zwykły czosnek, jeżeli jemy dziennie jeden ząbek, taki na surowo, ale trzeba go zjeść, to potrafi nam unormować ciśnienie krwi, żeby nam nie skakało i tak dalej. Też jest pomocny przy cholesterolu tym złym i tak dalej, bo obniża to. I też no, obniża nam ryzyko zawału czy jakiegoś udaru, żeby dostać i tak dalej. Także to jest też bardzo fajna opcja. Co dodatkowo jeszcze, pomaga nam też zwalczać bakterie, grzyby i pasożyty, ponieważ zawiera właśnie te związki siarkowe. Można powiedzieć, że jest takim jak gdyby naturalnym antybiotykiem, który bardzo fajnie działa w jakichś problemach, jakieś z oskrzelami i tak dalej, jakieś zapalenia gardła i tak dalej. To właśnie super to działa w tym. Dodatkowo w układzie pokarmowym również można go używać, bo to jest bardzo fajna broń na te grzyby, tego Candida. To jest idealne na to. Potrafi też nam zwalczyć pasożyty układu pokarmowego, jak owsiki, czy glizdy, czy tasiemce. Także to jest naprawdę fajne. Dodatkowo poprawia nam jeszcze trawienie, ponieważ nasila wydzielanie żółci żu i wzmacnia pracę jelit jak gdyby, przez co nie mamy wzdęć i tak dalej. Że warto się tym też troszeczkę zainteresować. Też i przy kamieniach żółciowych zwiększona produkcja żółci znowu może rozpuścić kamienie żółciowe. Także tutaj jest troszeczkę tego, ale nie wiem dokładnie, nie powiem wam czy on nie jest tutaj czasem w Polsce pod ochroną, bo w innych krajach wiem że jest pod ochroną, dlatego no, trzeba go po prostu sobie samemu kupować. Chwilkę wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej dalej. No właśnie, jeszcze też jest idealny na odtrucie organizmu z jakichś toksyn i tak dalej, ponieważ już kiedyś chyba wspominałem, albo i nie, on przykładowo idzie w parze z chlorelą. Chlorela usuwa toksyny, część z organizmu, ale ona nie wszystkie potrafi wielicie jak gdyby związać razem, a do tego właśnie nam jest pomocny ten czosnek, on je wiąże razem, żeby po prostu się nie wchłaniały z powrotem i mogły być bezpiecznie wydalone z organizmu. Także również na reumatyzm jest tak, że to pomocne, też można tym troszeczkę się wspomagać, ponieważ siarka jest podstawowym budulcem tkanki łącznej i kolagenu. Także no wiadomo, że od razu na stawy jakieś problemy chrząstki i tak dalej, w tym kierunku również jest ten czosnek nam przydatny. Również ze względu na tę siarkę, co idzie za tym kolagenem, również jest pomocny przy skóry włosów, żeby mieć je w fajnej kondycji i tak dalej. No i ogólnie jest bardzo smaczny, nie można powiedzieć. Można go sobie śmialutko na surowo wcinać, kowołeczek. Ma fajny taki czosnkowy smak. No, tylko jedna sprawa, nie pomylcie go czasem z konwalium. On musi naprawdę czostkiem tak pachnąć, żeby było. Tutaj wychodzi, później dostanie takich białych kwiatów. Także to możemy jeść na surowo. Masz w tym problem. Jakiś sałatek i tak dalej. Można sobie to wysuszyć. U mnie jest praktycznie wysuszone jako zioło cały rok. Dokolwiek do zup, do wszystkiego, co bym nie gotował. Wszędzie idzie tam do środka. Jakiś sałatek i tak dalej. Także to jest fajne. Te kwiaty, które tutaj wychodzą, również są jadalne później, ale ogólnie tak się powinno się go jeść do czasu kwitnięcia, bo później już ten smak troszeczkę opada, nie jest taki mocny i tak dalej. Także co do siania go, przykładowo są dostępne na rynku też i takie formy nasion, ale tego bym nie polecał, ponieważ musicie się uzbroić w bardzo długą cierpliwość. Te nasiona kiełkują od 12 do 24 miesięcy. Może być tak, że nie, nie zejdą wcale. Lepiej kupić coś takiego. To mam cebulki. To ja sobie dokupiłem, bo mam... po prostu chcę sobie go dosadzić. To mamy takie cebulki. Tak to wygląda. To jest cebulka czosku niedźwiedziego. To tak to mniej więcej jest. Ona się jakoś w czerwcu lipcu po prostu znowu liście zaczynają znikać i chowa się do ziemi. Jak później będziecie przykładowo kopać, to znajdziecie tylko tą cebulkę w ziemi. Także on nie umiera, on znowu później odbija sobie. Bo lubi miejsca takie właśnie, gdzie jest cień i tak dalej. To uwielbia gdzieś miejsca w, ciebie, w cieniu. Takie typowo leśne miejsca, no, gdzie by go można było sadzić. No i do sadzenia na no to dojdziemy. sobie i sadzimy. To jeszcze też jak pracujecie przykładowo w ogrodzie, nie musicie za każdym razem ubierać rękawic. Warto mieć też gołymi rękami kontakt z ziemią. Wtedy pozbywamy się naszych negatywnych emocji i one są po prostu wysyłane z powrotem do ziemi. I tam są przetwarzane na pozytywne. Także kontakt z ziemią, nie boimy się ziemią, ona nam na pewno nic nie zrobi złego, tylko pozytywnego. Dobrze, jeszcze czemu on się nazywa czosnek niedźwiedzi? On z czoskiem praktycznie nie ma nic wspólnego oprócz tego smaku, bo smak ma rzeczywiście, ale czemu niedźwiedzi? Czosnek niedźwiedzi się nazywa, ponieważ jeżeli niedźwiedzie się budzą na wiosnę, on mają organizm pełny tych toksyn po tym spaniu i tak dalej, nic, cały układ pokarmowy stoi w miejscu, zaczynają odczuwać głód. W tym momencie jeszcze praktycznie nic tak nie ma do jedzenia. Nie umiem nic opolować, są też osłabione. Ale znajdują właśnie ten czosnek niedźwiedzi, on wtedy rośnie, w tym momencie. I tutaj go po prostu wtedy sobie zjadają. I cały układ pokarmowy zaczyna po prostu z powrotem do pracy wracać. Robią sobie taką wielką kupę oczywiście, <noise> jak ich ruszy potem. Także i wzmacnia je ogólnie bardzo i przez co też idzie, według wierzeń, ten czosnek, ponieważ on wzmacnia niedźwiedzia, potrafi również na człowieka jak gdyby przelać część tej siły niedźwiedzia, że tak powiem. to też jest taka fajna ciekawostka co do tego? Myślę, że chyba wszystko powiedziałem. Czy o zapomniałem? Nie wiem. Aha, jeszcze można sobie z tego również robić pesto takie przykładowo. W tym roku mam go za mało, ale na przyszły rok może zrobimy pesto, to wam pokażę. W tym roku mam tylko tyle. To było na próbę posadzone. Aha, jeszcze jedna taka fajna rzecz. Przykładowo w Holandii ma to nazwę, ta roślina nie czosnek niedźwiedzi, tylko jak gdyby czosnek borsuka znowu tam znowu ma to inaczej, bo no to się wtedy nazywa Daslok. A co to znowu z tym ma wspólnego? Ponieważ tam często pod tymi roślinami, jeżeli to w lasach gdzieś tak rosło, e, znajdowano Borszuka, który sobie tam pod spodem mieszkał w tym, czyli tam znowu ma inną nazwę. Ale w Niemczech znowu jest Berloch, czyli znowu mamy niedźwiedzia. Jaka fajna ciekawostka, tak mi się to przypomniało jeszcze. Dobra, tak myślę, że tyle. Kupujcie sobie, one niedrogie są te sadzonki, naprawdę niedrogo, można je kupić, można po 20, 30, 50 groszy kupić takich sadzonek. Tutaj teraz miałem 60, tu kupiłem tutaj leży. 60 sztuk za 12 zł, no więc naprawdę nie urywa nam to kieszeni, a warto mieć takie coś w ogrodzie. Jest smaczne i pożyteczne, także tyle na dziś, pozdrawiam.